Słuchajcie, chciałem Was zaprosić do obejrzenia bardzo fajnego materiału filmowego. Nagraliśmy piętnastominutowy webinar, który w bardzo prosty, w bardzo przystępny sposób pokazuje nam istotę, istotę projektu Diamond Certainty. Jeśli poświęcicie piętnaście minut swojego życia na to, żeby zobaczyć, o co w ogóle chodzi w tym projekcie, to może się wydarzyć dla Was bardzo szczególna rzecz. Dlaczego? Dlatego, że prawdopodobnie zobaczycie wartość tego materiału, prawdopodobnie zobaczycie wartość tej firmy. Prawdopodobnie zobaczycie inną bardzo ciekawą rzecz, że ta firma, że ta firma ma historię, że ta firma ma właściciela, który jest od wielu lat na, na rynkach światowych. I jeśli te rzeczy zobaczycie, jeśli te rzeczy staną się dla Was ważne, to podejrzewam, że pójdziecie krok dalej. Dlatego, że kolejną bardzo fajną, fajną rzeczą jest w tym webinarze, że kiedy jest to dla Was istotne, jest, jeśli stało się to dla Was ważne, to będziecie mogli zupełnie bezpłatnie zarejestrować się w Diamond Certainty. Co to może dla Was oznaczać? Ano jedną prostą rzecz, już na samym początku macie pełen dostęp do wszelkich informacji. Zobaczycie firmę od środka, zobaczycie, jak to funkcjonuje. Będziecie mogli również mieć kontakt z innymi ludźmi, którzy korzystają z tego projektu. Będziecie mieli również dostęp do samego właściciela. Wtedy, kiedy jest z nami na webinarach, na jakichkolwiek spotkaniach, które odbywamy na Zoom. To są wszystkie te elementy, które mogą spowodować, że ten projekt stanie się Wam bliski i mało tego, ten projekt na przestrzeni najbliższych kilku, kilkunastu miesięcy zacznie generować dla Was zyski, o których być może dzisiaj kompletnie jeszcze nie macie zielonego pojęcia. Zachęcam Was do tego, żebyście najzwyczajniej obejrzeli webinar, zarejestrowali się na platformie i zaczęli przyglądać się temu projektowi. Dziękuję bardzo.